Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z 101 Dzieci Challenge. Dzisiaj wyjątkowo w czwartek, ponieważ nie wyrobiłam się wczoraj z nagrywką. Trochę mam ostatnio na głowie, myślałam, że już będzie luźniej, ale zapowiada się, że do końca maja tak nie będzie, niestety. Jak widzicie, tutaj mamy Oliwkę, która śmierdzi, cuchnie Oliwka, co nie? Dobrze, nie mylę imion. Jeszcze nie mylę imion. O Jezus Maria, ale kołowrotek. Mamy Oliwkę, jest 6:30 w naszym simowym świecie, więc trochę już pora by było wstawać, co po niektórym. Co z takich ważniejszych rzeczy? Wszystko się psuje, wszystko jest brudne, więc na razie zostawiłam sobie jeszcze Kiarę i ona będzie nam tutaj pomagać, bo nie ma szans, że ja to ogarnę wszystko sama z Anastazją, która wiecznie coś jest z jej nie tak. Wypoleruj, widzicie, patrzcie, wszędzie jest syf, brud i ubóstwo, opróżnij to. Później, moja droga, a ty jeszcze masz tutaj rzeczy, które ty chciałabyś sama zrobić, najpierw może ciebie ogarniemy, skorzystasz, zjesz. Wiem, na razie zabawy nie ma, bo na razie jest pomaganie rodzicom. Dzieciaki się pobudziły w ogóle w nocy, więc są niewyspane. Zadania domowe, o dobra, ty masz odrobione, więc ja tobie odpuszczę, ale czy jeszcze czkawka odrobił? Chyba czkawka też odrobił, więc superancko. Rozmnożymy żaby, póki możemy. W ogóle z takich rzeczy, które się wydarzyły, to umarł nam chomik, ponieważ... <laughs> A nie, jest jeszcze. A nie, musimy go kupić. Dobra, teraz żyje. Teraz ożył. Umarł nam chomik, bo nie zdążyłam go nakarmić. Wcale nie jest tak, że ja o nim całkowicie zapomniałam, tylko raczej, że o nim po prostu nie zdążyłam. Trzymajmy się tej wersji. Rozmnożymy sobie wszystkie żabki, które tutaj są dookoła. Widzę, że dzieciaki też są bardzo głodne, no niestety bywa i tak. Ty jesteś śmierdząca, ale nie głodna, więc już jest połowiczny sukces. Ty masz dużo jeszcze do ogarnięcia, wiesz co? To może Anastazja, przebudź się, skarbie, i weź w tym czasie naucz Oliwię korzystania z nocniczka, bo ona... A nie, już może, dobra. Tak czy siak poucz ją chwilę, czemu by nie. Później sobie skorzystasz, zjesz coś. Tak, zjesz coś i ogarniemy sobie tutaj cały ogród, który woła też o pomstę do nieba, tak właściwie. Jak zwykle mam baga z tym, że ten krowokwiat nie jest duży, no ale to już chyba się wszyscy powoli zaczynacie przyzwyczajać. Ile rzeczy nam tutaj ewoluuje?
Ja się w ogóle tym ogrodem nie zajmuję, a tu takie skarby są. Dobra, posprzedajesz te rzeczy później. Co do tego, czy co tam z twoją ciążą, to w kolejnym odcinku raczej będzie poród. Tak, początkiem kolejnego odcinka będzie dziecko. Cieszę się bardzo, bo muszę wam wstawić ankietę. Znaczy ankietę pewnie wstawię dzisiaj, czyli w środę wieczór. Więc zobaczycie ją. Więc już będziecie głosować sobie na nią, a nie zobaczycie ją, Oliwia. Ogarnięcie się życiowe. Ty też wstawaj do szkoły, proszę ja was, idźcie do szkoły, bo oceny się same nie zdobędą. Piątkowy uczeń, no to tutaj są, to wystarczy pochodzić do szkoły i podrabiać lekcje, a tu masz czwórkę, no i z tej czwórki trzeba wyjść. Dobra, nie ma tragedii. Co z wami w ogóle? Jak tam u was? U Jezus, Oliwia jeszcze 2 dni do zmiany grupy wiekowej, a Karmazyn 5, więc jeszcze widzę, że ciekawie będzie. O, ciekawie jeszcze jest tutaj z tymi rzeczami, bo są zepsute, jest kibelek. Oliwia, co ty robisz teraz? Płaczę sobie. Nie płacz, skarbie. Idzie teraz po ciebie Kira chyba już, co nie? Tak, Kira idzie po ciebie. Gdzie ty jesteś, że tak płaczesz? A nie, dobra. <laughs> Mały bak. Siadasz przy mamie. Dobra, chodź, Anastazja. To w tym czasie weź opróżnij ten pojemnik, bo widzę, że Kira tego nie zrobiła. Napraw to. Weź tutaj najpierw przydałoby się pozmywać, wytrzeć to wszystko. Rozpoczyna się 12 godzin bez dopływu wody. No nie, ja dzieci muszę umyć. Ja nie mogę, moje dzieci śmierdzą. Co ja mam w tym momencie zrobić? Kąpiel proszę. No i co? I mogę cię wykąpać, czy nie? A patrzcie, dzieci można wykąpać. O, jak fajnie. Dobrze, że wy nie jesteście śmierdzące. Podnieś. Czy mogę ci to ziksować? Mogę ci to ziksować. Weź wykąp jeszcze raz, Oliwia. Weź wykąp, jak tylko skończy sikać. Tutaj widziałam coś jeszcze błyszczy. Czy dałoby się to podlać wszystko jakoś? Tu jeszcze będziesz miała super sprzedaż. Jak jest głodny, to go na dół. Weź porcję i widzę, że się zsikasz. Uwagi brak. Jezus, że ja was tak zaniedbałam? Przecież ja taka dobra mamuśka jestem. Co nie?
Taki brak uwagi wszędzie, no masakra. A to by się nie dało podlać? Widzę właśnie, jest podlej teren, to weź to podlej wszystko, co się da. Weź po super sprzedaż tu, super sprzedaż tam. No widzę, że jesteś spięta. No dobra, no to weź sobie chwilę, obejrzyj film jakiś. No i proszę cię, weź później wykąp te dzieci. Najpierw oliwkę, później karmazyna, bo karmazyn zapewne już się zsikał, tak. Już się zsikał i trzeba go trochę ogarnąć. Co do czystości, zapewne na dole też jest syf, brud i ubóstwo. Tutaj w ogóle jakieś śmieci są. Fajnie mieć śmieci tak wywalone na dole. Przecież komu to przeszkadza? Ogólnie, moi drodzy, z takich rzeczy ciekawszych, nieciekawszych organizowałam imprezę na 400 ponad osób. I się udała. Wydaje mi się, że większość osób była zadowolona z niej. Wszyscy dotarli cali, zdrowi, jedynie połamane. <laughs> Nie, chyba nikt sobie, wiecie, co nie połamał. Nic, jedynie skręcane kostki na pewno były. To wiem, że skręcane kostki były, ale czy ktoś się połamał? Na ten moment wydaje mi się nie. Było dużo zabawy, było ciekawie. Weź pocztę. Weź pocztę, zobacz, co dostaniemy. Później weź sobie coś zjedz i obejrzyj sobie. Jak nie ma jedzenia, to weź może Anastazju coś tak ugotuj. Wiesz, mamuśka taka z ciebie trochę nijaka. Ser, makaron z serem. Może być i makaron z serem. A ty, czy Kira, mogłabyś się zająć tymi dziećmi? Porozmawiaj z Oliwią. No, karmazyn ci zdeczka przeszkadza. Karmazyn ci zdeczka przeszkadza. A czy ja tobie mogę zmienić pieluchę? Przyjaznie, tak. Opieka nad dzieckiem, przewiń. Weno go przewiń, bo zanim się ufloga całkowicie, najpierw jeszcze kontynuuj. Bardzo mnie denerwuje to, że tych dzieci nie da się w taki łatwy sposób zabrać, wiecie, do tej kąpieli. Tylko wiecie, muszę teraz ganiać za nią, aż łaskawie pozwoli siebie zabrać do kąpieli. Jest to co najmniej denerwujące. Czy to jest twój obraz? Tak, to jest twój obraz, więc jak już wykąpiesz ją, to sobie pokontynuujesz. Wiecie co, klikam kilka razy, bo to też jest, mi się baguje często, więc wolę, żeby już to było wklikane. No, o.
Karmazyn to nieporadny maluch, opiekowanie i opiekunowie i inni domownicy powinni się nim zająć. O, jaki ty jesteś biednym, nieporadnym chłopcem. Oj, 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 oj. Masakra. Weź se poukładaj, pobaw się lalkami. Zaraz ci kogoś skołujemy do zabawy. Może to będzie Oliwka, a nie <laughs> Oliwka, widzę, że już jest padnięta. Chociaż z drugiej strony... Nie płacz, nie mazgaj, tylko idź po kolejny popcorn. W ogóle, moi drodzy, na tym wyjeździe właśnie, na te, co organizowałam, było ponad 200 litrów popcornu. I to jeszcze takiego, wiecie co, dobrego popcornu wam powiem. Ale 200 litrów popcornu, no. Czy ktoś z was kiedykolwiek widział, jak wygląda 200 litrów popcornu? Ja nigdy nie widziałam do tej pory. <laughs> Oprócz tego właśnie, co tam było. Chcę przyjść do ciebie na chwilę. Możesz przyjść, Antoni, mógł, żebyś się pomógł zajmować dzieciorami? Co ty na to? O, coś się gdzieś wywaliło. Weź ty posprzątaj, moja droga. O, zaczyna się serenada ten trzaskania drzwiami. Weź tam posprzątaj, później tutaj weź. Chociaż nie, dobra. Weź posprzątaj i teraz tak. Opowiedz śmieszną historię. Jak wchodzi na luzaku, schlebiaj. Idziesz do swojego dawnego pokoju, tak? Tak, chyba tak to będzie grane. O, jak tam jest trzaskanie. Jak ja uwielbiam, jak ktoś trzaska drzwiami. Po prostu powiem wam, że to jest najlepsze, co można słyszeć. O! Czyżbyś do nas przyszedł jak do darmowej siłowni? Chyba tak. Oj, trochę ci ta ręka tam utknęła. Jeden z moich bliskich słyszał o tobie same... Dobra, może być. Możesz... Czyżby twoja głowa ucierpiała trochę? No ja A. Co to są za trzaski drzwiami? Bez przesady. Jak można tak trzaskać drzwiami jeszcze? Znaczy ja nie wiem, jak wy to ogólnie słyszycie, ale ja słyszę zbyt dobrze. Ktoś tak trzaska tymi drzwiami. Co to jest? Sprawdź, jak się ma małe dziecko. Nie potrzeba nam sprawdzania. Idzie spać. Dobra, to chodź. Ty już zrobiłaś ten obraz? Oczywiście, że nie, a jesteś zbyt spięta, żeby to zrobić. Weź coś zjedz i weź może jakieś porób głupie miny z tym karmazynem. Miał go ktoś przewinąć i widzę, że nikt go do tej pory nie przewinął, więc przewiń go jeszcze.
Co tu jest? Weź piorcy, pieczony kurczak. To czemu Anastazja nie chciała zjeść takiego pieczonego kurczaka? Tylko wola... A, to ona wola popcorn, nie to już nie było. Jezus Maria. Ja jestem... Powiem wam szczerze, że też mam takie wrażenie, że Sims ostatnio jakoś tak trochę gorzej działają, ale to może być tylko moja taka subiektywna opinia, że ja każę coś robić Simom, a oni się... Znowu drzwi. Znowu się rozmyślają. Oni się... Nie znowu rozmyślają. Oni się po prostu cały czas rozmyślają i to jest zdeczka denerwujące, no bo wiecie, ja sobie biorę, nie wiem, żeby ktoś zrobił to, to i to i nagle nawet 3/4 tych rzeczy nie jest porobione. No i co ja mam w tym momencie zrobić, jak oni nie chcą tych rzeczy robić? Dobra, bierzesz, odkurzasz? A nie idziesz najpierw tam jeszcze zgnieść tego. Ty przyjechałeś sobie pograć na takim klocku. Dobra, teraz tak, Leonardo, widzę, że już coraz lepiej. Możliwe, że w kolejnym odcinku będziemy cię postarzać. To jest bardzo możliwe. Na razie się nie wykąpiesz. Skorzystaj sobie, zjedz coś. Zjedz coś, o właśnie, no dobra, nie jest to jakieś bardzo treściwe, ale zjedz to. Ty też chodź tutaj zjedz i weź sobie, będziesz oglądać film. Obydwoje jesteście brudni, ale cóż mówi się trudno. I później sobie podrabiacie lekcje razem wspólnie, znowu czas drzwiami. A ty nie możesz, bo jesteś jeszcze bardzo spięty. Sprawdź, jak się ma moje dziecko, przewiń. No, czemu wychodzicie na dwór przewijać? Chcesz, żeby wszyscy widzieli, jak wygląda tyłek karmazyna? No, karmazyn jest bardzo głodny, zostanie zabrany.
Chuliovic? Huh? <laughs> Oof. Oof. Maylene. Oh.
Trochę dziwna animacja, ale niech będzie. No i coś znika. Czemu nie znika smród? Może już zniknie? Musi się chyba zatrzymać karmazyn, żebym widziała, czy zniknie smród. Kontynuuj ten obraz. A jak nie skończysz, to możesz sobie pooglądać jakieś tam filmy. Co do ciebie, Anastazja? Uuu, sikanko, mocne sikanko. Sikanie możesz później ponadeptywać, <laughs> nadepnąć na to. Dalej nie zrobiłaś super sprzedaży. Co do krowokwiata, nie wiem, czego nakarmiłaś, więc nakarm jeszcze raz. Podlać teren miałaś. No Anastazja, ty też się obijasz. Ale mnie... A. Nie wiem, czy to jest wina rozgrywki, wina simów, czy wina czego, ale moglibyście się naprawdę zacząć troszkę bardziej starać. Dobra, weź odrób telek. Znowu jesteś cały czas za bardzo spięty. Miałeś coś zjeść. Powiadomienie o adopcji, ale czemu mi przychodzą powiadomienia o adopcji? Przecież to wyłączałam nieraz.
Że nie chcę tego widzieć. Ty malujesz? O cię panie, w końcu namalowałaś to. Niesamowite. Klasyczny namalujesz mały jakiś inny. Jak sobie chwilę pooglądasz i się zrelaksujesz. Do Anastazji kto dzwoni? A, przeklikane zostało. Zbierasz ten plon. Mam nadzieję, że go zbierzesz. Co do... Tutaj patrz, tutaj też jest super sprzedaż. Tutaj trzeba jeszcze wziąć, opryskać przeciwko owadom. No Anastazja! Się naprawdę tak, wiesz, no trochę więcej wkładu własnego musisz zrobić. Co do ciebie, a ty już sobie odrabiasz lekcje, świetna sprawa. Czkawka. Ty na razie jesteś najbardziej usłuchanym dzieckiem w tej rodzinie. Ten chyba śmierdzi. Nie, młody już nie śmierdzi. 12 godzin na moje oko powinno się za chwilę... Nie, jest dopiero 17, to jednak nie powinno się za chwilę kończyć niestety. A mogłoby już powoli się kończyć, bo chciałabym umyć ludzi u nas w domu, bo jak widać większość niestety nie jest umyta. Tutaj też masz, patrz, super sprzedaż. Jeszcze tu masz super sprzedaż, niech tak będzie.
Yikla. Tulane.
Ty się spełniasz w malowaniu.
Somisi.
To powinno być już chyba nasz żółty kolor.
Moibim Yasafina. Yuba Deso.
Jezus Maria, Simsy!
Rabanup.
Ja rozumiem wszystko.
Uksapa. Simona Zero.
Ale są granice tolerancji.
Apamor.
Z waszym nieogarnięciem.
Vepi.
Może wiecie co, może jakiś reset simów zrobię czy coś, bo...
Bishi Pinoisa Moikborn, huh?
Znaczy nie teraz, ale po rozgrywce, bo to są jajca. Jajca na patelni. O, zjadłabym jajka sadzone. Zjadłabym. Chodź, mogę cię zresetować. Bo chyba żeś się troszkę zaciął. Otwórz jedzenie. Chodź, zjedz sobie racuszka. Racuchy też bym zjadła. Ogólnie ja bym zjadła większość rzeczy teraz. Ostatnio mam jakąś ochotę na jedzenie. A powinnam schudnąć, bo bal będzie za niedługo. I coś ciężko idzie.
Roby. Zorb.
I coś ciężko mi, moi drodzy, idzie.
Ah, Sena.
No i schodzi po tych schodach, schodzi po tych schodach, schodzi po tych schodach.
Ah, Sonoroy.
No i się sturlał.
Yedla.
Ty sobie tu gadasz z kim?
Tulane.
Z Leonardo, który jest niezadowolony, bo nie jest umyty i nie ma w ogóle zabawy, a miał oglądać film już nie jeden. I styl żadnego nie obejrzał. Lubi malowanie? Tak, lubisz malowanie, moja droga. Ty natomiast, gdzie się wybierasz? Sprzedaj grzyby jeszcze i nakarm mi jeszcze tego krowokwiata. Dopiero sobie zjesz coś. Podczas swoich przygód zwierzak o imieniu Gabriel nie zapomniał o tobie i ma dla ciebie pocztówkę. Świetna sprawa. Ja w ogóle coś zabrałam. O właśnie, zebrałam ze skrzynki, czyli pierdyliard zabawek od tatuśków. Są mi tak potrzebne jak nic innego w życiu. Co to była za muzyczka dziwna? Chodź tutaj. Więcej przyjazne. Uspokój zwierzaka. Ktoś do was zadzwonił? Ktoś wam umarł? Tak, ktoś wam umarł. Po utracie przyjaciela, ale kogo wy mogliście we dwójkę mieć jako przyjaciela? Rodzice, no rodziców macie innych.
Gazarga. Oh, Gonzarbi. Oh, Bomodor. Ah.
O, Hunter umarł. O, to stąd taka jeszcze jest muzyczka. Oj, no patrzcie, nasz Hunterek umarł. Jeszcze została gwiazda, no Snow też długo nie pobędzie zapewne. Niestety. Dobra, ty mu dałaś żarcie, czyli chipery. Co prawda on miał racuszki zjeść, ale widzę, że chipery oczywiście lepsze. Weź go, wyjmij. Czy już się skończył ten czas bez wody? Jeszcze nie. O której mi to badziewie przyszło, że jest odłączona woda? A nie, ja nie zobaczę, o której mi w simowej godzinie przyszło. Kurczaki. Bardzo niedobrze. Kłaczek idzie tutaj. Bardzo niedobrze. Weź, wysikaj się. Do Anastazji wrzucimy to. I choć obraz smutku on będzie za duży trochę, ale sobie wiesz co, poćwicz tak się, jak możesz poćwiczyć umiejętności. Namalować obraz smutku. Wy jesteście nie swoi, więc nie możecie nawet... A nie, możecie, jak jesteś nie swojej pracy odrobić. Ty co?
To co, jak jesteś bardzo nieswój, to nie możesz, jak jesteś swój, to możesz. Masz zatkany kinol. Chodź, kupimy ci jakieś tabletki, jakiś syropek na zatkany nosek czy cokolwiek. Zamów. I zamów, moi drodzy. O, lololo, tam było lekarstwo. Więcej zamów. Kup lekarstwo. Jedno. Łykaj. Weź lekarstwo. Czyżbyś ty też miał jakiś problem ze zdrowiem? Chyba nie. O, jesteś już pełny wigoru. Więc weź później skorzystaj i zjedz coś. Co ty, karmazyn? Ty, karmazyn, chcesz się siku. Chyba umiesz siku zrobić, co nie? O nie, nie umiesz. Kira! Kira, bardzo poważna sprawa. Mayday, mayday, mayday. Sikanie w domu jest grane. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, dzień jak co dzień. W następnym odcinku może ogarniemy coś ciekawszego, jak porodzą się dzieci, gdzieś po prostu pójdziemy, bo teraz musiałam pogarniać ich. I wydaje mi się, że uda mi się ogarnąć ich już tak do końca przez noc i jutro będzie tylko lepiej. I no i tak jak mówię, i jutro uda nam się po prostu gdzieś pojechać, coś cokolwiek zrobić ciekawszego. Znaczy jutro w kolejnym odcinku. Tak czy siak dziękuję Wam bardzo za ogarnianie ze mną simów, którzy są po prostu nie do ogarnięcia. Za dużo ich jest, za duży dom, za dużo wszystkiego. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!